Przedstawiam film Iskierka. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Tato. Co, Iskierko? Idę do Wodka. Dobrze, a ja do kuchni. No to idę do Wodka. La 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Cześć, Włodek. Cześć, Iskierko. Iskierko, usiądziesz ze mną na herbatkę? No pewnie, chodźmy. La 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 la, la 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 la. Napijesz się herbaty, Iskierko? Nie, dzięki, piłam u Włodka. No dobra, następnym razem. Do zobaczenia w następnym odcinku Iskierki.